Cześć, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z prezentacji zawodnika z U F C cztery. No wracamy, wracamy w wielkim stylu, bo dzisiaj na tapetę wjeżdża nam The Nigerian Nightmare Kamaru Usman, czyli były mistrz wagi półśredniej, były najlepszy człowiek na ziemi bez podziału na kategorię i drugi co do win streaku, był to piętnaście e, zwycięstw z rzędu, a pierwszy był Anderson Silva, który miał szesnaście. No niestety dwudziestego sierpnia na U F C dwieście siedemdziesiąt osiem sprawiła się wielka sensacja, w którym Leon Edwards znokautował Kamaru Usmana takim chyba question kickiem to się nazywa, albo high kickiem, nie wiem, to wyglądało jak taki question kick zamarkowany. No naprawdę to była, myślę, że sensacja tego roku. E, w następnym odcinku oczywiście sobie go, e, Leona Edwardsa omówimy. A dzisiaj, dzisiaj będziemy boksować, dzisiaj będziemy obalać, bo dzisiaj na tapetę wjeżdża nam Kamaru Usman i od razu omówmy sobie może jego atuty. A atutami Kamaru Usmana są żywioł, otrzymywane obrażenia zostają zmniejszone, jeżeli masz większą wytrzymałość niż przeciwnik. Młyn, mniejsze zużycie kondycji podczas grapplingu w stójce, końskie zdrowie, mniejsze zużycie kondycji gra-, podczas grapplingu w parterze, szkoła zapasów wzmacnia obronę w grapplingu, kiedy postać znajduje się w górnej pozycji w parterze, drapieżca, szybki ruch przy przemieszczaniu się w stronę przeciwnika i na boki. Czyli to, ta, to nam mówi, że musimy, y, używać dużo head movementu, musimy doprowadzić naszego przeciwnika do mniejszej ilości staminy niż my mamy i musimy też dużo boksować i obalać. Y, Kamaru Usmana mamy dostępnego w jednej kategorii wagowej, jest to kategoria półśrednia, tak jak widzicie. Jeszcze to, tutaj sobie ustawię pięć rund, żeby było. No i widzimy się, jak znajdę sobie pierwszego rywala. Więc przechodzimy do pierwszej walki, a naszym rywalem jest Bruce Lee. No powiem wam, że mega mnie zaskoczył mój rywal tym swoim wyborem. Myślałem, że to będzie jakiś Conor McGregor, coś w tym stylu. Tak więc lecimy, od razu czuję jakieś ścinki. No zaskoczył mnie mega tym Bruce'em. Ogólnie przed, yy, przed tym... Nie no, broni się to przecież jest. Przed odcinkiem obejrzałem sobie... Obejrzałem sobie... Kurde, jąkam się. <laughs> Obejrzałem sobie, jak grać w ogóle Kamaru Usmanem, bo za bardzo nie wiedziałem. Teraz już do końca wiem. Po prostu umęczymy go i poddamy. Bo od razu będzie próbował wstawać chyba. O, proszę, Kimury szuka. No i udało mi się ją znaleźć. Ale nie umie jej bronić. Znaczy bronić, no nie umie jej skończyć w sumie. Od razu sobie z tego wyjdziemy. Na easy.
Ogólnie, no, pobolowałem trochę, trochę mnie nie było. Trochę dużo mnie nie było. Tak więc teraz chcę powrócić i to chcę powrócić już tak na stałe, by nie było jakichś tam przerw takich głupich. Ehm, no i co, no tyle chyba. To była taka jedna fajna kombinacja, którą widziałem u Goata. Jest to obecnie numer jeden, jeżeli chodzi o U F C cztery. Był to... Mega dużo klinczuje. Dobra, dajcie mi się skupić na walce tutaj. Nie umiem sobie radzić z takimi przeciwnikami. Od razu i kolano, tak jest. Przyciśnięcie do siatki. I umęczymy go kolanami. O proszę, gilotyna! Zaskoczył mnie tym wyborem. Łokieć. Wow! Dobra, mo może go już dobijemy, czy nie? Chyba nie. No dobra, ale jesteśmy... Jesteśmy w parterze, jest to na naszą korzyść. Wstaje nam, wstaje nam. Dobra, spróbujmy może jeszcze raz. Jakimś fajnym przetoczeniem go zrobić. Bum. Wstaje jeszcze raz, dobra, jeszcze raz go rzucimy, czemu by nie. Da się? Da się. Czuję mega ścinki, co mi się nie podoba. A teraz na plecy mu skoczmy. A nie, ta przycisk, kurde. Jak możecie zauważyć, zmieniłem pada. To nie jest już biały pad, tylko czarny. To źle zabrzmiało, proszę mi już od tego nie banować. Dobra, skończymy tę walkę. A i nie skończymy, no hit. Dobra, będzie druga runda. A jednak nie będzie drugiej rundy. No powiem wam, że przeciwnik był bardzo dziwny. Ale oczywiście trzeba oddać szacunek. Przeciwnik bardzo dziwny, bardzo dziwny wybór mojego przeciwnika, bo Bruce Lee jest trzy i pół gwiazdkowy w tej grze. E, zaskoczył mnie bardzo. Jestem trochę w szoku. Widzimy się przy kolejnej walce. Okej, tak więc jesteśmy w kolejnej walce. Naszym przeciwnikiem jest Leon Edwards. Tak więc musimy tutaj uważać na kopnięcia. Zazwyczaj te question kicki. Po prostu walczy sobie w stylu Kamaru Usmana. Tyle. Clinch, łokieć, rozerwanie. To będzie taki zawodnik, który będzie chyba dużo klinczował, co mi się nie podoba. Hop. Jeszcze z dystansu. Kamaru ma bardzo dobry boks. Tak jest, właśnie o tym mówiłem.
Zresztą Leon Edwards też. Gdzieś, gdzieś tam pró- spróbujemy go przyzwyczaić, że na głowę bijemy. I później pouderzamy trochę więcej na tułów. O właśnie do tej sytuacji już chciałem doprowadzić, czyli że nasz rywal ma mniej staminy od nas. Teraz mamy jakby zmniejszone obrażenia. Hop. Hop, oddajmy. A jakby się nadział na tego podbródka. Hop. Hop. Trzy sierpy. Kurde, nie umiem tych kombinacji, muszę się nauczyć. Okej. Dobra, kolejny, kolejny middle kick. Gdzieś tam walczmy sobie, zaraz może sklinczujemy, zaprowadzimy pod siatkę. Gdzieś tam w stylu Kamaru Usmana. Tak jest. Hop. To bardzo dużo kondycji odbiera. Teraz cała kombinacja w powietrze mu poszła. Bardzo ładnie tym head, head movementem zapracowałem. Hop. Chcę go na jakąś kontrę tutaj złapać. Ale mi jakoś nie wychodzi. No dobra, w drugiej rundzie... Znaczy w sumie chcę doprowadzić, żeby była druga runda. Żeby go już tak dojechać psychicznie. W tej, w tej drugiej. No dominujemy go. Oj! No tego się nie spodziewałem. Obalmy dla bezpieczeństwa. Kurde. To było dobre, muszę przyznać. No tego się nie spodziewałem. Myślałem, że gdzieś tam ucieknę. A tu proszę bardzo.
Wow! No będę to mówił kilka razy, no ale zaskoczył mnie tym front kickiem. Tak jak wszystkich zaskoczył dwudziestego sierpnia. Dobra, lecimy, druga runda. A to już chcę go zamęczyć. O, ta kontrę. Czemu by nie? Kurde, no ten... Ten timing, tych, ten timing tej gardy. Dobra, oddajemy, obalmy w sumie, czemu by nie? Hop. Ja byłem pierwszy. A, nie ma końca, dobra. Co zrobi? Kurde, nie w tę stronę. Ogólnie ostatnio też bardzo dużo w U F C trójkę grałem. I chcieli, takie pytanie, chcielibyście może jakiegoś zawodnika z U F C trzy? Yy, do, do prezentacji? Na przykład taka, takiego Gunnara Nelsona. Czemu by nie zrobić? Teraz bijmy typowo na tułów, dokładnie. Hop. I teraz high kick będzie. Aj. Hej. Haj na haja. Hop. No dobra, to już powinniśmy go skończyć. Tak jest. Dokończamy tą walkę i tyle. Koniec. Tak jest, mamy to. No przeciwnik nie jakiś zbyt wymagający. Tak więc zapraszam was do trzeciej walki. Tak więc zapraszam was do trzeciej walki. Naszym rywalem jest Steven Wonderboy Thompson. Też mega mnie zaskoczył wybór. Lecimy, lecimy. Wonderboy jest typowym stójkowiczem. Znaczy w sumie kickboxerem, będzie pewnie dużo kopał, tak jest. No to zaraz go obalimy. No taka jest w sumie najlepsza taktyka chyba na niego. Wow, chciałem już obalać z U F C trzy. O proszę bardzo! Obalił, oba, o, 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 o. Zaklęcie. Obronił moje obalenie. Trzy proste, dobra. Question kick. Da się to rozczytać. Już mam mniej kondycji. Ale te obrotówki też nam zabierają tę kondycję, tak więc musimy się mieć na baczności. Kurczę. Dobra, na spokojnie.
Jest przy siatce, więc może spróbujmy obalenia. Tak jest. Próbuję wstać, nie dajemy. Jeszcze raz, w tą samą stronę. Próbuję za plecy, nie. Ogólnie plan jest taki, żeby go zamęczyć tutaj. Żeby mu odebrać jak najwięcej kondycji. Jeszcze na tu wbijmy. Hop. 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 O, próbuję przetoczyć, nie ma. Hop. Kurde, jestem przyzwyczajony z trójki, że tam łokcie były w parterze. No i brakuje, brakuje tych łokci, zdecydowanie. Aha, jeszcze jak, jeśli jakby przecinki jakieś były na odcinku, to wybaczcie, ale mój internet trochę nie wyrabia. Mam trochę problem z U F C. O, proszę bardzo, i mamy przetoczenie. Przetoczył nas, tyle razy próbował i w końcu mu się to udało. Próbuję wstać. Oczywiście mu nie dajemy. Nie chcemy wracać do stójki. Tak, jakieś przetoczenie zróbmy. Hop. O, teraz fajnie trzy proste weszły. Utrzymujemy pozycję. Dobra, pierwsza runda myślę, że dla nas. To już jest taki, no bardziej taki, taki doświadczony przeciwnik. Widać, że coś tam, coś tam potrafi tym Thompsonem. Hej, co? Walka! Wow! Wow! Jest pod wrażeniem, jest w szoku. Lecimy z drugą rundą. Question kick? A nie. Hop! A jeszcze nie próbowałem tych hajów. Więc może tutaj by kopnięcie jakieś spróbować. Gotów? Oj, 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 oj! Byłby knockout, jak z, z Edwardsem walczył Kamaru. Taki sam dokładnie sposób był ten, wyglądał ten knockout. O, proszę bardzo. Ładnie odrzucił biodra. Piękny sprawl.
O, blisko, blisko, blisko głowy latają te kopnięcia. O nie! Teraz będzie łatwo, mam nadzieję, złapać go na jakimś błędzie. Kurde, nie to chciałem. Opa. No wchodzimy, wchodzimy w tą waleczkę. Trochę się zaczynam budzić. Bo trochę przespałem tą pierwszą rundę przez ten parter. Tak jest! Bardzo ładnie kopnął. Dobra, zmieniamy pozycję. Bardzo ładnie. Hop. Łapuj nam nogę. Kolanko! A, nie dał. Teraz. Bardzo ładnie. Jesteśmy blisko skończenia tej walki. Mam nadzieję, że to będzie koniec. Nie będzie końca. Ogólnie zbliża się, w sumie już jutro, jest y, U F C Fight Night Sandhagen kontra Song Yadong. Mega walka dla mnie, do tego jeszcze tam jakieś fajne waleczki myślę, że są. Jeszcze nie patrzyłem tej karty. Do tego jeszcze jutro mamy High League. Też ciekawe walki są. Przede wszystkim yy, dla mnie mega ciekawa jest walka Artur Szpilka kontra Denis Załęcki. Też fajna walka jest yy, Amadeusza z Bombą. To jest ogólnie walka no rules, czyli mogą się kopać po głowie, mogą być stompy w parterze. Ogólnie, tak, ogólnie no bitka tak jak typowa na ulicy, nie? O, klatka, trzy, klatka okrągła, minuty trzy na trzy, może minuty. Dystans to jest trzy trzy. Myślę, są do, dozwolone kopnięcia w parterze, dozwolone łokcie. E, czemu nie zajdzie po nogi? Nie wiem. Może nie te przyciski klikałem. Mega mnie ciekawią te dwie walki. Na resztę trochę nie czekam. Takie jakieś mniej interesujące. Świetna walka. Eee, dzięki. Dobra, lecimy z rundą trzecią. Zaczął high kickiem. Dobra, cofnijmy się, żeby się tutaj zregenerować. Hop. Bardzo ładnie tutaj tą pracę nam... To, bardzo ładnie. High kick! Tak jest.
Kurde, myślałem, że będą trzy. Tak jest, przeszło, przeszło to przez gardę. Boli, boli ten tu. Tak jest. Haki. Tak jest, koniec. No jak to? Yy, jakie jest takie fajne przetoczenie? Chyba tu? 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 Nie wiem, nie znam przetoczeń. Nie znam rzutów. Tu? Nie wiem, nie znam. <laughs> No dobra, jedna kontra jest po nim. Tak jest. Tak jest, jest po nim, jest koniec walki, kończymy tą walkę. Dokładnie tak, trzecia runda. I mam Rage Quit, proszę bardzo. Od razu nas przeciwnie wychodzi, a ja was zapraszam do czwartej walki. Mam nadzieję, że nie ostatniej. Więc zapraszam was do kolejnego pojedynku. Naszym rywalem po raz drugi Bruce Lee. No powiem wam, że się przeciwnicy no mega mnie zaskakują. Jak nie Bruce Lee dwa razy, to jakiś Steven Thompson. Mam nadzieję, że to nie będzie ten Bruce Lee z pierwszej części. Znaczy, Boże, z pierwszej części, z, pierwszej, z pierwszego fightu. Gdzieś tam będziemy się jak, jak w miarę, w miarę pojedynkować. Mam przewagę zasięgu. Ale tu Bruce Lee jakieś kopnięcie czaruje. Hop. Oj! Dobra, wycofajmy się. Dobra. Próbuję wstać. Oj, nie w tą stronę, gilotyna, nie. Ale jeszcze raz. Aj, nie dało. Teraz on nie. Dobra, nie nacierajmy. Kurde. Bardzo dobrze mi wyczekał. Bez sensu, bez sensu ten podróbek. Znaczy podróbek. Dobra. Jesteśmy przy siatce, obalajmy. Bo czemu by nie? Tak będzie nam prościej.
Cały czas próbuję te same przejścia. Kimura nie ma. Jeszcze raz próbuję, nie ma. Teraz my spróbujmy. Dawno poddanie robiłem. Dobra, no i mamy to. Chyba. Za bardzo się nie umiem bronić. Tak jest, mamy to. Mamy zwycięstwo, moi drodzy. Czwarte. I kolejny Rage Quit, proszę bardzo. Dobra, tak więc zapraszam was do kolejnego pojedynku. Mam nadzieję, że już ostatniego. Więc zapraszam was do kolejnej walki. A naszym rywalem jest po prostu utworzony zawodnik mojego rywala. Tak jak widzicie, nie jest to żaden z takich zawodników typowych dodanych do U F C. Szacunek oczywiście. My jesteśmy oczywiście Kamaru Usmanem. Zapraszam was, piąteczka. O proszę! Dobrze, nie ma problemu. Obalamy i poddajemy go. Zaraz. Będzie blokował? Nie. Od razu za plecy wskoczymy. Czemu by nie? Teraz w którą stronę to będzie? W górę? Dobra. Prawie wstawać. Na plecy? Nie dał. Dobra, będziemy go tak rzucać za karę. Oj, proszę! Wstaje, nie? Tak jest. No, zaskoczył mnie. Co, to, co, co, co ten chłop robi? Po walce, koniec. Chyba. Nie. Nagranie ma już trzydzieści pięć minut. Do tego jeszcze wycięcie wszystkich tych niepotrzebnych scenek. To trochę zajmie. <laughs> Poddajemy go.
Mamy to. Mamy to, nie umiem się bronić. Rage quit? Trzeci rage quit, no nie wierzę. Dobra. Trudno się mówi. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że zostaniecie z tą serią u mnie najdłużej. Najdłużej jak się da. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Kłaniam się nisko, aż po same kule. E, ja nazywałem się Droździto. Mam, mam, miałem przyjemność poprowadzić ten odcinek dla was. Trzymajcie się, życzę miłego wieczoru, miłego oglądania High League, bo to jest trzy minuty przed osiemnastą, tak więc będzie zaraz ważenie. Trzymajcie się, pozdro, elo!